Okay, hello there, my dear students. Witam gorąco, drodzy uczniowie klas piątej. Um, rozpoczynamy kolejny temat, so please open your notebooks, write lesson and topic for today, and today's topic will be taste on page one hundred twenty-five. Czyli moi, dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj będziemy rozmawiać o smaku, tak? Smak, strona sto dwadzieścia pięć. So please open your books on page one hundred twenty-five. Otwieramy na stronie sto dwadzieścia pięć. No i tutaj mamy od razu zadanie pierwsze, więc zapisujemy exercise one. We have words. Mamy słowa, które dzisiaj będą nam bardzo potrzebne, tak? No i dobrze, mamy tutaj takie słówka, jak myślicie, jak one brzmią po polsku? Najpierw po angielsku mamy bitter, salty, sour, sweet, taste buds and tongue, tak? Myślę, że niektóre znacie, na pewno znacie słówko tongue, tak? Tongue to po prostu język, ok? Bitter, salty, sour and sweet to będą nasze smaki. Bitter to będzie gorzki, salty słony, sour kwaśny, sweet słodki. No i taste buds to będzie nic innego jak kubki smakowe, ok? Macie tutaj podane odpowiedzi, proszę, żebyście sobie je zapisali z tłumaczeniem, tak? Te słowa z tłumaczeniem w zadaniu pierwszym. Macie też tutaj na rysunku wszystko narysowane, wszystko widać, prawda? Ok, tutaj stopujemy, przepisujemy. Wszystko, moi drodzy, wiecie. Lećmy z kolejnym zadaniem. Słowa mamy już wprowadzone. No i teraz mamy tekst sweet or salty, tak? Słodkie czy słone. E, proszę, żebyście szybko przeczytali ten krótki tekst, który tutaj mamy. No i od razu napisali w zadaniu drugim, o czym ten tekst jest. Tak, mamy A, B lub C. I teraz A. The food some people like. B. How people know what food they like. And C. How people make the food sweet. Tak? E, no dobra. No to, moi drodzy, czytamy tekst i zaznaczamy albo wpisujemy sobie do zeszytu, tak, poprawną odpowiedź A, B lub C. Ok? Alright, mam nadzieję, że już macie. No to co, moi drodzy, sprawdzimy sobie razem, prawda? Eee, jest tekst, ok. How do you know that biscuits are sweet and chips are salty? Because you've got lots of and lots of taste buds. Where are they? Right there on your tongue. Eee, czyli skąd wiesz, że ciasteczka są słone czy słodkie, tak? Czy chipsy są, czy są słone, tak? Czy tam frytki? Eee, ponieważ masz mnóstwo i to mnóstwo, tak, na swoim języku kubków smakowych. Gdzie one są? No właśnie, właśnie tu. When you put food in your mouth, it goes on your tongue. The taste buds on your tongue tell you what taste each type of food has. Czyli kiedy coś jesz, tak, no to twoje kubki smakowe działają w ten sposób, że mówią ci, jakiego smaku to coś jest, co jesz. Food with sugar is sweet, czyli jedzenie z cukrem jest słodkie. When you eat milk, chocolate or cakes, the taste buds in the front part of your tongue tell you that they are sweet. Czyli kiedy jesz coś czekoladowego na przykład, tak, albo jakieś ciasteczka, to wtedy twoje kubki smakowe, y, które są na początku języka, z przodu języka, mówią ci, że to jest słodkie, co jesz, tak? Salty food has salt on or in it, like cheese on pizza. What is a sour taste? Well, drink some lemon juice, okay? Czyli y, dalej dowiadujemy się, że słone rzeczy po prostu mają sól, tak, w sobie. Coś takiego jak ser, albo pizza, albo na sobie, tak? Co to jest smak kwaśny? Wypijcie sobie sok z cytryny na przykład, tak? To jest dopiero kwach. And the taste buds in the back part of your tongue tell you what's bitter. A kubki smakowe w tylnej części waszego języka mówią wam, co jest gorzkie. Black tea is bitter, na przykład herbata, tak, jest gorzka. Some people put sugar in their tea because they don't like bitter taste. Niektórzy słodzą sobie herbatę, bo nie lubią tego, tego gorzkiego smaku. Ja osobiście nie słodzę. Ok, no to o czym był ten tekst, moi drodzy? Of course. B. How people know what food they like. Czyli skąd ludzie wiedzą, jakie, jakie jedzenie smakuje, tak? Dzięki kubkom smakowym. Ok? Dobrze. Mam nadzieję, że bardzo prosty i bardzo przyjemny ten tekst, moi drodzy. Ok. No i teraz musimy przeczytać ten tekst jeszcze raz i uzupełnić zdania od jednego do czterech na samym dole, tak? No to jedziemy. Exercise three, zapisujemy sobie zadanie trzecie. Mamy tutaj brakujące słowa, tak? Macie to, to, to na dole, trzeba użyć, tak, tych tutaj słów. E, zapisujemy dwa, trzy, cztery. Macie chwilę, stopujemy film. Ok, mam nadzieję, że zrobiliście. Chocolate cake is of course sweet, right? Black tea is sometimes bitter. Pizza is salty, right? To były poprawne odpowiedzi. <laughs> Proste. Dla Was na pewno proste. Ok, zadanie czwarte będzie trochę trudniejsze, tak? Ponieważ teraz trzeba będzie już nie tylko dopisać odpowiedzi, ale znaleźć odpowiedzi na pytania, które tutaj mamy. Więc zapisujemy sobie exercise four. Ok. I teraz tak. Where are your taste buds? What is there in sweet food? Uh, are lemons sour, bitter? Why do some people put sugar in tea? Tak, to są cztery pytania. Proszę znaleźć odpowiedzi w tekście. Stopujemy film. Ok. Mam nadzieję, że już macie. Let's check it. Oh yeah. E, gdzie znajdują się kubki smakowe? On your tongue, na twoim języku. What is there in, in sweet food? Co jest w słodkim jedzeniu? Sugar. Tak? Czyli cukier. Are lemons sour, bitter? Czy e, cytryny są e, gorzkie czy kwaśne? Sour, kwaśne. Why do some people put sugar in tea? Dlaczego niektórzy słodzą herbatę? Because they don't like the bitter taste. Ponieważ nie lubią e, gorzkiego smaku herbaty samej w sobie. Ok? Dobrze, zapisujemy, jeżeli nie mieliście, to odpowiedzi, moi drodzy, wystarczy sobie zastopować w dobrym miejscu, tak? No i teraz zadanie piąte, będzie to ostatnie zadanie na dzisiaj, tak? I proszę, żebyście zrobili je samodzielnie. W zadaniu piątym, moi drodzy, Mm, mamy cztery smaki, mamy sweet, salty, sour, bitter, tak? Proszę z tych produktów tutaj spożywczych, tak, dopisać, które mają jaki smak. Wiemy, że słodki jest na przykład już jam, tak? Jeszcze mamy chips, dark chocolate, lemons, milkshake, sausages, strawberries, yogurt, tak? Proszę dopisać do odpowiedniego smaku odpowiedni produkt, ok? Thank you very much for today. See you next time. Goodbye.